Wstawiliśmy ostatnio na fanpage'a ze starych czasów zdjęcia meczów z Chrobrym Głogów. Czy ty pamiętasz ogólnie to zdjęcie i jaki był wynik?
No to zdjęcie akurat pamiętam, bo to było u nas, zagraliśmy jeszcze u nas w Jaworznie, ale byliśmy gospodarzem z Chrobrym Głogów. Wygraliśmy 2-0, strzeliłem wtedy bramkę na 2-0, a w końcówce meczu, w 90 minucie gdzieś to było. No miło wspominać takie bramki, jak się wygrywa u siebie albo jak się wygrywa ogólnie mecze.
A jak ty pamiętasz ogólnie jako zawodnik, a później jako pracownik klubu mecze z Chrobrym, no bo chyba one zawsze do ciężkich należały.
<laughs> No oczywiście w statystykach to nie wygląda to za różowo. Pamiętam, wygraliśmy tutaj z trenera Trasiewicza 1-0. To była ostatnia wygrana tutaj. No, na pewno ta ostatnie lata, czy mecze nie są po naszej myśli, ale przyjechaliśmy tutaj na pewno znowu odwrócić tą historię, że GKS Tychy będzie wygrywał w Głogowie.
Chrobry jest u siebie na pewno ciężkim przeciwnikiem, także myślę, że będzie to zacięte spotkanie, ale liczę na to, że wywieziemy stąd 3 punkty i wygramy. I na to liczę po prostu.
Od kilku lat tu nie wygraliśmy, no w tym sezonie jeszcze nie wygraliśmy, ale też nie przegraliśmy, no i to jest chyba takie idealne miejsce na przełamanie.
No dokładnie, trenerzy nam tam pokazali statystykę, no to statystyki może nie wyglądają za dobrze na naszą korzyść, ale mam nadzieję, że dzisiaj to przełamiemy, a tak jak powiedziałeś, no 3 remisy. Spodziewaliśmy się trochę więcej, mam nadzieję, że dzisiaj zaczniemy tą zwycięską serię.
Ostatnio byłeś na reprezentacji, jak oceniłbyś tam swój występ i całą kadrę?
Całą kadrę ogólnie oceniam mega pozytywnie. Atmosfera jak zawsze super, treningi też petarda. Swój występ oceniam na kadrze też dobrze, więc nie wiem, co mogę dodać. No jestem szczęśliwy, zadowolony.
A powiedz, czujesz się coraz większą częścią zespołu GKS-u Tychy? No bo był mecz domowy, teraz wyjazd, no i chyba coraz bardziej włączasz się w tą kadrę.
No tak, na pewno się czuję już coraz bardziej częścią drużyny. Chłopacy super mnie przyjęli. No i co? No i oby tak dalej, no. Teraz czekamy na debiut. Nie wiem, co więcej mogę powiedzieć też.
A kto był taki wujkiem w drużynie? Kto najbardziej cię przyjął pod swoje skrzydła?
Na pewno chłopacy, z którymi grałem sezon wcześniej w Seliotce, czyli Denis Matyśkiewicz, Miłosz Krzak.
W sumie tyle. No ale ogólnie wszyscy mnie dobrze przyjęli, jestem zadowolony.
Raczej takie pozytywne mam emocje z tym związane. 3 remisy jest dobry moment na debiut, dobry moment na zwycięstwo, więc...
No właśnie, pewnie słyszałeś, że od kilku lat nie udało nam się tutaj wygrać, no i to jest chyba takie idealne miejsce do przełamania, bo jeszcze nie wygraliśmy, ale też tutaj się dawno nie udało wygrać.
No słyszałem, ale no, to są jakieś statystyki, były inne drużyny, więc wszystko się zmieniło, więc nie ma co na to patrzeć, więc skupiamy się po prostu dzisiaj na tym, żeby ten mecz wygrać, bo potrzebujemy 3 punktów.
Ostatni mecz tutaj na Chrobrym nie był dla nas dobry. Pierwszą połowę zagraliśmy dobrze, strzeliliśmy jedną bramkę. Mieliśmy wiele sytuacji do tego, żeby dołożyć drugą, a później nawet i trzecią, ale nie udało się. Po przerwie dostaliśmy jednego dzwona, później drugiego. Chrobry się cofnął bardzo głęboko i ciężko nam już było gdzieś tam tę sytuację wykreować, więc wydaje mi się, że w tym meczu musimy wziąć to sobie pod uwagę, że jeżeli strzelimy bramkę, jak najszybciej trzeba dołożyć drugą, aby nie powtórzył się ten mecz z ostatniego sezonu. Dodatkowo, tak jak mówisz, tutaj jeszcze nie wygraliśmy, my też mamy długą dosyć serię bez zwycięstwa w lidze, więc chcemy jak najszybciej odwrócić tą kartę, żeby udało się wygrać i żeby z lepszym humorem wracać do Tychów.
Marcel, wczoraj mogliśmy uczestniczyć w Twoim dniu, cały dzień z kamerą. Jak Ci się taki format ogólnie podoba?
Fajnie, dobrze mi się podoba. Myślę, że fajnie tak dla kibiców obejrzeć, tak jaki dzień jest od zawodnika GKS-u i moim zdaniem też bardzo fajny format.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, to jakiego ty się meczu spodziewasz? No bo dość dawno nie udało nam się tutaj wygrać.
No, widziałem statystyki, myślę, że będzie ciężki mecz, taka walka będzie, ale my wiemy, o co nam zależy i dzisiaj tylko się zaliczy 3 punkty.
Witam wszystkich. No, przydałoby się już. Tyle meczy, znaczy tyle razy, ile tutaj byłem. No nie pamiętam, żebyśmy tutaj wygrali, także na dzisiejszy dzień 1-0 to byłoby dla nas, no chyba dobry wynik dla nas. Także no może jak nie teraz, to kiedy?
Dawać, k***a, siebie, panowie, od początku, k***a, wysoko głowy, k***a, chodzimy na nich. Musimy dzisiaj ten mecz tutaj wygrać, nieważne jakim stylem, k***a. Mamy jechać z trzema punktami, k***a. Na dupach jeździmy, k***a, robimy co mamy i wracamy do chaty, panowie. Każdy za... Mamy sytuację, strzelamy, k***a, w obronie na zero, panowie. Jesteśmy bardzo dobrą drużyną, bardzo dobrą. Dzisiaj to udowodnimy. Dawać, panowie, k***a, wszyscy.
Wyglądaliśmy bardzo dobrze. Każdy ma wejść w ten mecz dobrym podaniem, dobry strzał. I każde dobre podanie przybliża nas do trzech punktów, które mają tu dzisiaj być dla nas, k***a, panowie! Kto wygra mecz?
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.